Siemanko, cześć wszystkim. W dzisiejszym odcinku od zera do Fightera pokażemy, jak łączymy dwa ciosy proste.
Ma.
Przedni oraz tylni. Przedni prosty już, Dawid, potrafimy uderzać, więc wypuszczamy ten przedni prosty do przodu. Elegancko, elegancko. Gdy dostawiamy nogę, gdy dostawiamy nogę, od razu wypuszczamy ten tylni. Bam! Super! Elegancko. I teraz tak, jeśli trenujecie z kimś, możecie e, pomóc sobie. Jeśli utrzymujecie w ten sposób pozycję i nie przewracacie się potem, macie poprawną pozycję. Jeśli nie, musicie poprawić tak, żebyśmy o, bardziej wkręcili do uszu bioderko, tu trzymali o klatkę i wtedy jak poprawicie, to jeszcze stabilniej będziecie stali. O właśnie, elegancko. I w momencie, kiedy już cofacie rękę, w momencie, kiedy już cofacie rękę, już nie dostawiamy nogi. Już nie dostawiamy nogę, bo do tą nogę dostawiliśmy w momencie, kiedy wypuściliśmy yy, tylni prosty. Bam! O właśnie, tak jak teraz Dawid robi. Super, elegancko. Bum. Elegancko. Bam, bam. Super. Obróć się, to zrobimy teraz razem. <clears throat> Przedni prosty, przednia ręka. Bam! W momencie, kiedy dostawiamy tylnią nogę, hop! Wlatuje tylni prosty. Już nie dostawiamy nogi, bo już dostawialiśmy w momencie uderzenia i już wykonaliśmy poprawnie cios. Pamiętajcie, żebyśmy wracali yy, rękoma w taką samą drogą, jak pokonaliśmy yy, tą drogę do celu. Czyli jak uderzamy w ten sposób, to ręka musi wrócić w ten sam sposób, tak?
Żeby gdzieś na dół nie uciekała, bo od razu maluje się
Żebyśmy... No właśnie, bo dostaniemy e, niepotrzebnie po twarzy, a my chcemy być piękni przez całe życie.
po twarzy.
<laughs> Uwaga! Gdy atakujemy w ten sposób, wracamy dokładnie tą samą drogą. Nie opuszczać tych rąk, nie opuszczać. Pilnować przed tym, po to mamy lustra, po to mamy e, trenerów, że chodzimy e, do klubów, żeby zwracali uwagę. Korzystajcie z tego, bo naprawdę e, jeśli nauczymy się źle od początku, to później będzie ciężko później się oduczyć, żeby zrobić poprawnie. Więc jeśli uczymy się, to uczymy się od razu robić jak najbardziej poprawnie, dobra?
Dobre wzorce, dobre, solidne podstawy.
Dokładnie. Hop, hop, super. I do przodu. Bam, bam. Bam, bam. Bam, bam. Bam, bam. Bam, bam. Bam, bam. I jeszcze raz. Próbujemy. Jeśli macie kolegę, którego, z którym lubicie spędzać czas i oglądacie razem te filmiki i razem się uczycie, możecie sobie nawzajem sobie potarczować, jeśli będziecie czuć na sobie, że uderzają te dwie pierwsze kostki, robicie poprawnie, tak? Jeśli was, uderzających, nie bolą e, nadgarstki, też to robicie poprawnie. I lepiej na samym początku, żebyście uderzali delikatnie, żeby przyzwyczaić stawy do uderzeń, żeby się samemu nauczyć, jak poprawnie wykonywać e, ciosy.
Dokładnie.
I później dopiero ewentualnie mocniejsze ciosy na worku czy na tarczach z trenerem. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, żebyśmy ładnie to wszystko po hop, bam, super. Ja czuję Dawida, kostki, bum, uderza, bam, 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 bam. Super, elegancko. To byłoby na tyle. W kolejnym odcinku pokażemy, jak zrobić przedni, przedni, tylni. To jest mega podobna zasada, więc y, jeśli oglądaliście ten odcinek, to będziecie y, już wiedzieli.
Jeżeli praktykowaliście wszystko od początku, na pewno sobie poradzicie z tym zadaniem, bo
Jeśli jesteście mega początkującymi, to jest idealny, idealny program dla Was. Więc widzimy się w kolejną sobotę o godzinie dziewiątej. Piona!